Marcin, po, po meczu z Górnikiem Wesoła, a przed meczem z G K S-em Jastrzębie. Najpierw to, co za nami, zwycięstwo dwa do jednego, trzy punkty, zwycięska bramka, ale też trzeba przyznać po, po dużych męczarniach i, i, i chyba gdzieś tam mimo wszystko taki mały niesmak po tym meczu został.
No może niedosyt, nie niesmak dla nas, bo dla nas najważniejsze są wygrane, biorąc pod uwagę sytuację w tabeli. No fakt, no nie ma co się czarować, że zagraliśmy jakiś wielki mecz, zagraliśmy przeciętnie, a momentami nawet słabo, ale tutaj nie będziemy, nie ma co się samobiczować. Gorzej by było, gdybyśmy nie wygrali takiego meczu, jednak wygraliśmy. I dużo przyjemniej się patrzy na, na następny mecz i zastanawia się, co zrobić, żeby było lepiej, jak się wygrywa, niż jak się, jeśli byśmy ten mecz zremisowali, no to byłaby tragedia.
Mhm. Nie była ta czerwona kartka takim momentem, który mimo wszystko niekorzystnie wpłynął na, na obraz meczu, bo zespół z Wesołej totalnie cofnął się do tyłu. No a Polonia czasami sprawiała wrażenie drużyny, która biła głową, głową w mur.
Być może tak było, że, że po prostu ta czerwona kartka spowodowała to, iż zespół z Wesołej wycofał się na swoje przedpole i, i nie było nam łatwo się przebić przez, przez ich zasieki. Poza tym oni dobry, dobrze nas kontrowali. No i nie wyglądało to rzeczywiście najlepiej. No. Miejmy nadzieję, że przez ten tydzień pracy uda nam się to poprawić i, i do, do dobrego wyniku dołożymy dobrą grę.
Mhm. Mecz z G K S-em Jastrzębie przed nami, mecz, który kibice okrzyknęli mianem wyjazdu, wyjazdu sezonu, wyjazdu rundy. Dobra liczba kibiców z Bytomia. Mecz przy światłach, wiemy już to na pewno o godzinie dziewiętnastej. To chyba będzie dodatkowa otoczka, żeby, dodatkowy motywator, żeby zagrać dobry mecz i, i kolejne trzy punkty zgarnąć.
Motywacja będzie duża, duża ilość ludzi na trybunach. Motywacją dla nas jest, jest też sytuacja w tabeli, że musimy gonić, gonić Odrę Opole, no i uciekać przed goniącymi nas za to.
Nie chcę tutaj, nie wiem, no jakoś tam pompować balonika. No, mam nadzieję, że ten, że ten mecz po prostu wygramy, zagramy bardzo dobrze, poprawimy naszą grę i, i, no i podtrzymamy zwycięską, zwycięską serię z ostatniego meczu.
Mhm. Ta sytuacja w tabeli mm, może nie męczy, ale nie frustruje was trochę, że mimo waszych zwycięstw cały czas ta Odra ucieka?
Czy męczy? No sport jest taki, no, że no, inni też mają prawo wygrywać i my wygrywamy. My musimy zrobić wszystko, żeby wygrać wszystko do końca i dać sobie szansę na wygranie ligi, bo jeśli my nie wygramy wszystkiego do końca, no to będzie problem, bo będzie to, to zależało w dużej mierze od wyników innych drużyn. No, nadal zależy, mimo nawet teraz wygrywając wszystkie mecze do końca, gdy Odra wygra wszystko, nie, nie wygramy tej ligi, więc musimy i tak liczyć na, na potknięcia, ale przede wszystkim skupiamy się na sobie.